Witajcie w kolejnym materiale na kanale GraczFun. Jeśli lubicie tego typu filmy, pozostawcie łapkę i suba, aby być na bieżąco. W ten sposób pomagacie rozwijać mi mój kanał. Tymczasem dzisiaj opowiem wam o Mud Demonach, z którymi walczył Riddick na planecie znanej jedynie jako Notfuria. Stworzenia te zamieszkują spalone słońcem środowisko niegościnnej planety nieznanego układu gwiezdnego. Podczas pory suchej hibernują, zakopane w ziemi, a gdy w ich ekosystemie zaczyna padać deszcz, wynurzają się z błotnistych jam, gotowe do pożerania i zabijania. Robią to tylko gdy pada, gdyż ich skóra wymaga regularnego kontaktu z wodą. Pod pewnymi względami anatomicznymi przypominają nam znane gatunki skorpionów, gadów i płazów. Posiadają wyjątkowo ostre zęby, poruszają się na dwóch łapach, a do atakowania używają między innymi wyjątkowo umięśnionego ogona, zakończonego ostrym jadowitym trójzębem. Na przełomie milionów lat ich organizm idealnie zaadoptował się do otaczających warunków środowiskowych. Oddychają za pomocą swojego ogona, na którego końcu, oprócz śmiercionośnego ostrza, znajduje się również otwór pozwalający na wymianę gazową. Dzięki niemu nie muszą wynurzać się z błota przez bardzo długi czas. W swoich organizmach wytwarzają silną neurotoksynę, która paraliżuje ofiarę. Podczas aplikowania jadu groźniejsze są młode osobniki nie potrafiące kontrolować ilości wstrzykiwanej do organizmu ofiary. W ten sposób ukucie młodego Mud Demona z samej definicji często zamiast paraliżować, uśmierca przeciwnika. Jest to cecha przypominająca nam znane gatunki jadowitych węży, gdyż wśród nich dochodzi do takiej samej sytuacji. Kolorystycznie samce wyróżniają się na tle szarych samic posiadaniem czerwonego pasa ciągnącego się przez całe ciało. Mogą dorastać do dziesięciu metrów długości i ważyć przy tym dwie trzy tony. Zaskakują pod względem wytrzymałości, potrafią przetrwać pomimo utraty części organów. W scenie, kiedy Riddick wypatroszył jedno z tych stworzeń, to podeszło jak gdyby nigdy nic do swoich wnętrzności i po prostu je zjadło. Było to obrzydliwe. Tak swoją drogą, czy według was ten potwór ma szansę wygrać w walce z ksenomorfem? Czekam na wasze opinie w komentarzach pod filmem. Dieta Mud Demonów składa się głównie z mięsa. Są bardzo agresywne, potrafią zabijać ofiary dla zabawy. Atakują głównie z zasadzki, czając się w mokrym błotnistym gruncie. Gdy ofiara zbliża się do ich leża, wystawiają z błota ogon, którym hipnotyzują przeciwnika, po czym aplikują mu jad i zjadają go żywcem. W porze monsunowej stają się jeszcze bardziej niebezpieczne, gdyż potrafią wędrować i atakować inne gatunki licznymi stadami. W takich rojach dochodzi również do aktów kanibalizmu, które nie są rzadkością. Do zobaczenia w kolejnych materiałach opowiadających o różnych ciekawych potworach, osobach czy też wydarzeniach. Wbijajcie na naszą grupę na Facebooku i na naszego Discorda. Linki do naszych społeczności znajdziecie w opisie każdego filmu. Tymczasem do usłyszenia. Cześć!